Manchester i Inter to będą goście tutaj tego wielkiego, pięknego, ale już starego stadionu Atatürka.
Trochę widać tutaj ząb czasu. Ten stadion tak w ogóle przypomina mi, takie miałem pierwsze wrażenie udając się na ten obiekt, że przypomina mi ten stadion nieco obiekt w Porto, gdzie Manchester City przegrał z Chelsea.
Coś sugerujesz?
Oczywiście <laughs> absolutnie, absolutnie nie. Oczywiście ten stadion jest dużo większy, mimo że nie czuje się tej objętości tego stadionu, bo jak spojrzymy na ten obiekt z zewnątrz, czy też ze środka, to wydawać by się mogło, że stadion PGE Narodowy jest większy. Natomiast to jest tylko wrażenie. Tutaj można rozgrywać finał Ligi Mistrzów. Na razie ta organizacja dotycząca tego finału jest dobra. Oby tak było także podczas tych już godzin przed samym meczem. Ja wiem doskonale, że te finały są trudne także dla nas, dla dziennikarzy, bo jest więcej zachodu, więcej podróży, jest większy ruch w takim mieście jak Stambuł szczególnie. Ten proces akredytacyjny jest też dłuższy. To wszystko wymaga więcej czasu. Mamy tutaj trochę problemów z internetem, ale też pewnie to się na kilka godzin przed finałem zmieni. Wiemy doskonale, że za rok jest Wembley. Tak jak mówiłeś, ten Stambuł bardzo długo czekał na ten finał, chociaż tak wbrew pozorom to powiem Ci, że najprościej nam, ekipie telewizyjnej, czy z Robertem, czy z Szymonem Rojkiem, który był z nami w Lizbonie, pracowało się właśnie wtedy, kiedy ten turniej został przeniesiony, bo to nie był wtedy finał tylko przeniesiony, ale cały turniej od 1/4 do Lizbony, gdzie nie było kibiców na stadionie, to oczywiście ubolewaliśmy nad tym, bo tej atmosfery nie ma. Natomiast na cały proces, poza tym, że mieliśmy te wszystkie kody QR związane z badaniami covidowymi, to był jakiś kłopot. Natomiast ta cała sprawa transportów, parkingów, czasu dotarcia na ten obiekt, to było bardzo proste, ale oczywiście do tamtych czasów absolutnie nie chcemy wracać, mimo że sportowo pewnie tak, bo Robert Lewandowski wtedy wygrał Ligę Mistrzów.
To będzie najazd więc angielskich i mediolańskich, włoskich kibiców tutaj. Spodziewamy się w związku z tym tutaj starcia takiego chaotycznego, dopingu gdzieś dwóch różnych szkół. No i wiemy, że to też będzie się mieszało w tym nietypowym mieście, mieście zderzeniu wielu kultur, mieście zderzeniu wielu języków, mieście gigantycznym i to jest na pewno odczuwalne tutaj w Stambule.
Wiesz co, ja zawsze zastanawiam się, jak ważny jest też ten czas ostatni przed tymi meczami finałowymi, bo zawsze zespół jest w jakiejś fazie zwycięskiej, przegranej, czasami tytuł zapewnia się wcześniej, czy awans do Ligi Mistrzów zapewnia się wcześniej. Mam wrażenie, że sportowo odrobinę lepsze wyniki, pomijając finał Pucharu Anglii, miał jednak zespół Interu, który miał o co grać, musiał wywalczyć to miejsce w czwórce w Serie A. Wiemy, że ta noga się parę razy Manchesterowi City powinęła, jeżeli chodzi o rozgrywki ligowe, ale był też ten tytuł już zapewniony. Zupełnie pewnie nowa historia i powiem Ci, że im bliżej tego meczu, to tym jakby dodaję tych procentów większych szans Interowi na sprawienie być może jakiejś niespodzianki, pewnie z kilku powodów. Przede wszystkim z jednego powodu takiego, że Inter gra na dwójkę napastników.
Bez względu na to, czy wyjdzie Lukaku, czy Dzeko, obydwaj są w stanie dać dużo jakości, a wiemy, że formacja obronna, grając we trójkę, mając tę asekurację Stonesa przy dwójce takich napastników, może mieć pewnego rodzaju problemy. Druga sprawa to są ci dynamiczni wahadłowi po jednej i po drugiej stronie, jeżeli chodzi o Inter, więc szybkość, tak? Te boczne sektory boiska być może będą zostawiane przez Manchester City, bo The Citizens lubią grać wysoko. Do tego środek pola, no, który też jest zastawiony z piłkarzy, którzy potrafią wejść w drugie tempo, oddać uderzenie z dystansu i ta finalizacja jest na bardzo wysokim poziomie, więc wydaje mi się jednak, że argumenty są i do tego jest trójka środkowych obrońców i jeden Haaland, tak? Więc jest pewnie sporo takich argumentów, które przy całej tej różnicy jakości, jeżeli chodzi o potencjał, klasę zawodników, daje moim zdaniem jakieś nadzieje Interowi.
Komentator już gotowy, jak widzą Państwo, jego nos gdzieś zaczyna wyczuwać tą stronę Nero Azzurrich, a to może też dlatego, że cała Turcja tutaj żyje tym finałem i chce pierwszego tureckiego zwycięzcy, jest sercem i modlitwami, jak mówi Hakan Çalhanoğlu, za nim. Kłaniamy się ze Stambułu sprzed Atatürk Stadium. Bożydar Iwanow, Marcin Lepa.
Gile, gile.